Cześć, tu znowu Ania. Dzisiaj porozmawiamy o częściach mowy nieodmiennych. Części mowy nieodmienne to takie, które nie odmieniają się zawsze, w każdym kontekście w zdaniu, występują w swojej oryginalnej, podstawowej formie. Pierwszą z części nieodmiennych jest spójnik, który, jak sama nazwa wskazuje, spaja. Spaja wyrazy w zdaniu pojedynczym bądź też całe zdania w zdaniach złożonych. Spójniki możemy podzielić na dwa rodzaje. Na spójniki współrzędne, czyli takie, które występują w zdaniach złożonych współrzędnie, na przykład i, oraz, ani, ale, lecz, natomiast, lub. Oprócz spójników współrzędnych mamy także spójniki podrzędne, które występują w zdaniach złożonych podrzędnie. Są to na przykład że, jeżeli, żeby, gdyby, gdyż, ponieważ, bo. Jeżeli zapamiętacie, które ze spójników są współrzędne, a które podrzędne, dużo łatwiej będzie Wam potem określać zdania, które zdania są właśnie złożone współrzędnie, a które złożone podrzędnie. Następna nieodmienna część mowy to wykrzyknik, zwany także wykrzyknieniem. Wyraża on emocje, stany uczuciowe mówiącego, a czasami także rozkazy. Przykłady wykrzykników to ach, ahoj, bęc, hop, hola, och, uf, ech. Pamiętajmy o tym, że wykrzykników zdecydowanie lepiej jest używać w rozmowach mniej oficjalnych. Następną niesamodzielną i nieodmienną częścią mowy jest przyimek. Przyimek wraz z rzeczownikiem lub też zaimkiem rzeczownym tworzy tak zwane wyrażenie przyimkowe i tylko wówczas stanowi składniowo nierozerwalną całość. Przyimek ukazuje relację między przedmiotem i czynnością bądź też dwoma przedmiotami. Na przykład dziś wieczorem pójdę z bratem do kina. Z bratem i do kina to wyrażenia przyimkowe. Przyimki możemy podzielić na przyimki proste oraz przyimki złożone. Przyimki proste to na przykład za, po, przez, przy, obok. Przyimki złożone to przyimki składające się z dwóch innych przyimków, z przyimków prostych. Na przykład przyimek po plus przyimek przez daje nam przyimek poprzez. Albo przyimek po plus przyimek między daje nam przyimek pomiędzy. Kolejną nieodmienną częścią mowy jest przysłówek. Odpowiada on na pytania jak, gdzie, kiedy. Określa sposób, miejsce i czas. Odnosi się także do takich wartości jak na przykład kolor, ciężar, tempo, I tak dalej. Należy pamiętać, że przysłówek łączy się w zdaniu z innym przysłówkiem, bądź też z przymiotnikiem czy czasownikiem. Na przykład swoim gościom zrobiłam bardzo mocną kawę. Tutaj przysłówek łączy się z przymiotnikiem. Sos pachniał smakowicie. Tutaj także przysłówek łączy się z czasownikiem pachniał, jak smakowicie. Jeśli chcemy wskazać na brak jakiejś jakości, to podobnie jak w przypadku przymiotnika, musimy dodać przedrostek bez lub nie. I wówczas powstają nam takie przysłówki jak nietaktownie, nieodpowiedzialnie, beztrosko. Przysłówek może informować także o kolejności wykonywanych czynności, co jest częste na przykład w przepisach kulinarnych, na przykład najpierw, potem i tak dalej. Przysłówek może wraz z przyimkiem tworzyć tak zwane wyrażenie przyimkowe, na przykład po kryjomu, po cichu, od nowa. Większość przysłówków pochodzi od przymiotników. Takie przysłówki nazywamy przysłówkami odprzymiotnikowymi. Jednak należy pamiętać, że nie wszystkie przysłówki pochodzą od przymiotników. Na przykład jutro, dziś, bardzo, nieco. Stopniowanie przysłówków odbywa się podobnie jak stopniowanie przymiotników. Tak więc mamy stopniowanie proste, regularne, czyli na przykład szybko, szybciej, najszybciej. Stopniowanie proste, nieregularne, dobrze, gorzej, najgorzej oraz stopniowanie opisowe, na przykład inteligentnie, bardziej inteligentnie, najbardziej inteligentnie. Kolejną nieodmienną częścią mowy jest partykuła. Nie występuje samodzielnie, ale może wzmocnić lub zmienić znaczenie wyrazu. Partykuły można podzielić na pytające, na przykład czy, li. Czy będzie jutro padać? Znasz li ten kraj? Na przeczące nie, na przykład nie lubię czekolady. Na rozkazujące niech, niechaj, niech państwo wejdą albo niechaj oni nie zaczynają bez mojej zgody. Mamy także partykuły przypuszczające, które występują w trybie przypuszczającym właśnie. Taką partykułą jest by. Na przykład nigdy byś tego nie zrobił, gdyby nie ja. Mamy także partykułę wzmacniającą ż, że, no, to, ci. Na przykład alem ci się wycierpiał, zróbże to w końcu, wyłącz no to radio. Co do pisowni partykuł, partykułę że i ż piszemy zawsze łącznie z wyrazem, z którym się ona łączy. Na przykład zróbże, kiedyż, któryż, skądże.
Partykułę ci, no, to piszemy zawsze rozdzielnie. Partykułę nie piszemy łącznie z rzeczownikami, np. nietolerancja, nieprawda, z przymiotnikami w stopniu równym, np. niegrzeczny, nieładny, z przysłówkami w stopniu równym, np. niegrzecznie, nieładnie, a także z imiesłowami przymiotnikowymi, np. Nieczytający, nieugotowana. Partykułę nie piszemy rozdzielnie z przymiotnikami w stopniu wyższym i najwyższym, na przykład nie lepszy, nie najlepszy. Z przysłówkami w stopniu wyższym i najwyższym, na przykład nie lepiej, nie najlepiej. Z imiesłowami przysłówkowymi, na przykład nie czytając, nie podziękowawszy, nie lubiąc. Z zaimkiem nie on, nie ona, nie ty, ale mamy tutaj kilka wyjątków, na przykład nieco, nieraz, niewiele. Partykułę nie piszemy rozdzielnie także z liczebnikiem, na przykład nie dwa, nie trzy, ale z niektórymi liczebnikami musimy ją zapisać łącznie, na przykład niejednokrotnie, niewiele, nieraz. Partykułę nie piszemy również rozdzielnie z czasownikiem. O tym należy koniecznie pamiętać. Nie lubię, nie pójdę, nie byłam i tak dalej. Jeśli chodzi o pisownię partykuły nie z czasownikami, musimy pamiętać o wyjątkach. Przed chwilą powiedziałam, że na ogół piszemy ją rozdzielnie. To jest jak najbardziej prawda, ale istnieje kilka wyjątków, na przykład nie domagać, nie dowidzieć, nienawidzić. Pamiętajcie, że nieodmienne części mowy to te, które nie odmieniają się i w zdaniach występują w swoich oryginalnych, podstawowych formach. Do części nieodmiennych należą spójnik, partykuła, przysłówek, przyimek i wykrzyknik. Pozdrawiam i zapraszam do oglądania następnego filmiku.